Hej, hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z workiem z odzieżą używaną. Pokażę Wam tutaj pięć kilo ciuchów. I tak, ja zamówiłam tym razem od zupełnie y, innej użytkowniczki i za cały worek dziesięć kilo dałam trzydzieści pięć złotych. I był to miks y, damski, dziecięcy i męski, więc zobaczymy, co my tu mamy tak naprawdę. Zawsze kupowałam od innego sprzedawcy i tam za dziesięć kilo ciuchów yy, i to były tylko damskie ubrania. Płaciłam pięćdziesiąt złotych plus wysyłka. Tutaj za trzydzieści pięć złotych z przesyłką mam miks, więc zdecydowanie kupiłam taniej, praktycznie o połowę. Ale czy te rzeczy będą warte uwagi? No to zaraz się przekonamy. I pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, która była w tym worku, to jest taka różowa bluza. I to jest dziecięce, sto trzydzieści cztery centymetry z kubusa. No i powiem Wam szczerze, że widać, że już to jest takie bardziej zmechacone i raczej nie nadaje się już do y, użytku po prostu. Także tak, także zaczynamy dość, y, powiedziałabym, niekoniecznie. Kolejną rzeczą, dziewczyny, jest sweterek z Zary. I jak widzicie oznaczenie, jest tu jedwab, bawełna i kaszmir. I to jest rozmiar S. Więc w końcu mamy rzecz wartą zobaczenia. I tak, nie ma tu żadnych śladów użytkowania. Jeśli chodzi o skład, siedemdziesiąt jedwab, dwadzieścia bawełna, dziesięć kaszmir. No i w tym momencie ym, jestem pewna, że no cały worek nam się zwrócił. Ten sweterek rękawki ma takie trzy czwarte. Pytanie tylko, czy na pewno pasuje na rozmiar S, czy na przykład nie wyprał go ktoś w pralce i się na przykład skurczył. W dotyku jest super, jest to cieniutki sweter, yy, a na pewno będzie bardzo grzał. Także <clears throat> nie dość, że firma, która jest bardzo popularna w tym momencie u nas w Polsce, no to jeszcze skład, który jest super. <laughs> Ale żeby nie było tak za kolorowo, no to kolejna rzecz, bardzo stara epoka, zero metek w środku, no zdecydowanie jest to rzecz po prostu do oddania. Ja te rzeczy, które nie są zniszczone, bo jeśli coś będzie miało dziury i będzie poplamione, no to takie rzeczy się nie nadają. Natomiast jeśli coś będzie po prostu do użytku, to zaniosę to do tych kontenerów z odzieżą, żeby też się ktoś pocieszył tymi rzeczami, skoro mi się nie przydadzą. Kolejną rzeczą To jest taka bluzka i powiem Wam, że w sumie ma potencjał. Ładny kolorek, tutaj jakaś falbanka, jest to mgiełka, jest to prześwitujące, rozmiar S. Firmy nie ma, sześćdziesiąt pięć poliester, trzydzieści pięć bawełna, więc trzeba ubrać jakąś bluzeczkę pod spód. <clears throat> Myślę, że jakaś beżowa czy jasno-różowa, bo jest mocno prześwitująca, ale wygląda tak dosyć ładnie, wydaje mi się. Więc mamy fifty fifty, dwie rzeczy na tak, dwie rzeczy na nie. Lecimy dalej. Dziewczyny, ja tego nie prasowałam ze względu na to, że to wszystko pójdzie po prostu do prania. Ja jeszcze tego nie prałam, po prostu wyciągnęłam to z worków, więc te rzeczy mogą być delikatnie pomięte. Na przykład jak ta bluzka, która pochodzi z Monari, rozmiar M, sto procent wiskoza. Także niekoniecznie może nam się podobać ze względu na wzór. Kolorek ma ładny, no ale materiał i firma jak najbardziej na tak. Lecimy dalej. Dlatego Wam nie pokażę na wieszaku. To są spodnie. O, jest jakaś metka w środku. Sprawdźmy. Made in Italy, dwadzieścia poliester, osiemdziesiąt wiskoza. O Boże, czyli taki typowy butikowy tutaj krój. Nie wiem jaki rozmiar. Wydaje mi się dość takie większe. Takie aladynki z takim tutaj paskiem. No, powiem Wam szczerze, że myślę, że nie wiem, te raczej idą normalnie do oddania. Myślę, że nikt u mnie tego nie wychodzi. Kolejną rzeczą są takie leginso jeansy. Pamiętam, jak byłam młodsza, to były bardzo mocno popularne. To jest rozmiar czterdzieści sześć. Ale powiem Wam, że są naprawdę w dobrym stanie. Sprawdźmy sobie krok. No, wiecie, takie leginsy zawsze w tym kroku są mocno skulkowane. Te nie mają nic, więc tak naprawdę myślę, że są nowe. Lecimy dalej. <clears throat> I znowu mamy spodnie. O, zapniemy tutaj. One albo są biodrówkami, albo mają normalny stan, na pewno nie jakiś większy. To jest rozmiar trzydzieści osiem z firmy Toxic trzy. Ładny kolor jeansu, no to są biodrówki. Więc biodróweczki w bardzo dobrym stanie, w ogóle nie zniszczone. Tutaj również, jak widzicie, krok jest w ogóle nienaruszony.
Więc myślę, że spoko. Wracamy do bluzek i mamy zwykły czerwony t-shirt. To jest Atmosphere, rozmiar trzydzieści osiem. Bardzo klasyczna, zwykła bluzka. Następną rzeczą, dziewczyny, jest jakaś firma Wistless, rozmiar czterdzieści, skład osiemdziesiąt cztery bawełna, szesnaście poliester. I to jest coś w tym stylu, taka ala bluza. I powiem Wam, że no nie do końca mi się to podoba, ze względu chyba tutaj na ten dekolt, który jest taki jakby przerywany i wszyty niżej. No nie wiem, dziwnie to wygląda, ale to jest takie ciekawe, jak to leży. Tak jestem ciekawa. Widzę, że akurat tu nie ma większych rozmiarów na mnie, więc też sobie raczej nie przymierzymy, bo póki co do niczego się nie wcisnę, ale myślę, że te ciuchy jak najbardziej póki co są ok, chociaż nie wszystkie. Kolejną rzeczą to jest akurat dziecięce z firmy Kylie, trzynaście czternaście lat. I to jest taki topik z takimi dżecikami. Ale powiem Wam, że zastanawiam się, bo wyglądowo to jest taka spokojnie, myślę, że damska X S ka. Yy, I nawet powiem Wam, że te dżeciki wydaje mi się, że są wszystkie, że raczej nigdzie tu niczego nie brakuje. Także naprawdę fajny topik. Dobra, dziewczyny, kolejną rzeczą to jest zarys działu dziewczęcego. I tutaj ta rzecz już ma plamy, także totalnie się nie nadaje, idzie do wyrzucenia. Myślę, że to jest jakaś bawełna, ale wiecie, nie będę się bawić w wybawianie plam, jeśli chodzi o takie rzeczy. Kolejną rzeczą jest biały t-shirt. W ogóle nie ma metek, ani w środku, ani tutaj żadnej marki. I z tyłu ona ma takie plecy tutaj, nie że kopertowe, to jeszcze powycinane. E, jedyny minus to, że jest prześwitująca, więc na pewno będzie widać stanik, więc warto sobie ubrać jakiś top pod spód, ale w sumie z drugiej strony nie wiem, jakby wyglądały te plecy, na przykład z takim topem. To już jest kwestia, myślę, że przymierzenia. Kolejną rzeczą jest taka bluzka. Yy, tutaj ma powycinane rękawki, baskinka. Delikatnie już widzę, że zmechacona. No skład na pewno sztuczny, wydaje mi się, że jest to poliester. Ona pochodzi z H i M-u, jest to rozmiar trzydzieści sześć. Ale myślę, że do czarnych spodni spokojnie dałaby radę. Z tyłu ma jeszcze zameczek, tutaj zamek, wszystko działa sprawnie, także myślę, że spoko. Dziewczyny, są spodnie od piżamy, to jest F i F i to jest rozmiar M, chociaż dla mnie wydaje mi się, że są dość szersze, ale dziwny krój, bo takie krótkie, a szerokie w pasie. Też nie mają gumki, ta wstążeczka jest typowo ozdobna.
Więc nie do końca wiem, czy się to sprawdzi. I ostatnią rzeczą w tym filmiku, czyli mamy znowu dziecięcy topik. To jest sto czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt dwa. Coś w tym stylu, taki mocno y, wakacyjny. Tutaj mamy wiązanie. Y, no widać, że tak, nie dość, że jest zmechacony, jakiś przybrudzony, to i te napisy już są takie mocno zjechane, więc ten topik również raczej nie nadaje się do dalszego użytku. I tak naprawdę w tej części jest to tyle. Dajcie znać, co myślicie. E, powiem Wam, że ja jestem miło zaskoczona. Przede wszystkim super był ten e, sweterek z Zary. Myślę, że to naprawdę dobry łup. Jak za trzydzieści pięć złotych za dziesięć kilo, e, no to myślę, że ten sweterek e, na pewno kosztował dość dużo. Myślę, że on pochodzi ze starej kolekcji i już raczej był mocno eksploatowany. <laughs> Natomiast jest w stanie idealnym tak naprawdę, żadnych zmechaceń, więc na pewno ktoś o niego po prostu dbał. Zdarzyły się tu może trzy cztery sztuki, które nie do końca mi odpowiadają i od razu po prostu idą out. Natomiast wydaje mi się, że to pięć kilo naprawdę nie było aż takie złe. Spodnie w bardzo dobrym stanie. Bluzki myślę, że też. Może część starej epoki. Wiadomo, są to ciuchy y, używane, więc same wiecie, jak na lumpach to wygląda, y, jakie te rzeczy są. Wiecie, część jest ładna, y, część to są takie typowo perełki, no a część niestety, no to to jest totalny bubel. Także dajcie znać, co myślicie o tych rzeczach. Myślę, że ja jestem pozytywnie zaskoczona. Problem w tym, że ta pani, która to sprzedawała, no to ona miała tylko tak jakby jedną sztukę, czyli sprzedawała tylko jeden worek, więc ta transakcja została po prostu już sprzedaż zakończona po tym, jak, jak go kupiłam. Natomiast być może w przyszłości jeszcze będzie dodawać jakieś tutaj transakcje. Podlinkuję Wam po prostu tego użytkownika w linku, w opisie. Podlinkuję Wam po prostu tą użytkowniczkę w opisie. Natomiast z tego, co ja ostatnio patrzyłam, no to nie ma niestety aktywnych po prostu ofert sprzedaży. No i myślę, że naprawdę te rzeczy były spoko. Zobaczymy, jak drugie pięć kilo w następnym odcinku, także zapraszam Was do oglądania.